Ulica, przebieg.
Przebieg. Pierdolę.
Dobra.
Mhm, okej.
Za kibel leży.
Jeszcze jeden przebieg.
Dostał. Przebieg.
Strzelał do ciebie.
Dostał L K.
Za kibel jeden. Za kiblem to kurier, przypuszczam, po tym jak się ruszy.
Za schodami.
Mam.
Jeszcze jeden. Stary, ja nie jestem przeciętny. Jestem lepszy od zielonego.
Tak.
Daję szansę wam.
Kurwa, oni mają kupę jebany.
Dwa hity ma snajper na ruinach.
Za kiblem leży.
E, D jeden.
Co jeden.
No człowiek. Intruz.
Selfie za kiblem.
No z S M G.
No.
Przebiegnięty przeważnie.
Przebiegnięty.
Poszli krzaki.
Chyba nikt.
Tej no kurwa nikogo nie ma. Został się tak prozro.
Za szkołą jest.
Dobra, ja cały czas jestem na murku. Oj, przepraszam.
Oka cały czas.
Kurwa, macie trzy snajpy, pojebało was?
Jak to ma jeszcze snajper?
Kurwa mać.
Po chuj wam te trzy snajpy.
Tam w dupę ma.
Jest pomiędzy mur, nie? Czy mi się wydawało? Bo spierdolił już. Był.
Był, był.
No iduj tam może.
Kibel jest na pewno też.
Dół.
Aj.
Na schodach siedzi.
Dawaj na laptopa.
To przecoveruj to prawda.
Chodzimy.
Kurwa, pod pokojem.
Pod pokojem lewa strona. Selfie na lewej.
Idźcie.
Top left pewnie. Cabanik.
Nie będę raszować.
Kłóca na sto dwa tam jest bak, on ci nie będzie widział, nie?
Odejdź.
Kibel czysty.
Odejdź.
Pod pokojem jest.
Wbiegaj za schody. Wbiegaj, problem.
Znajdujcie pod pokojem. Jeden hit jest.
Hit pod domkiem.
Jest pod pokojem.
No schitowałem go, problem.
No kurwa, patrzyłem akurat na górę Elka.
Mam pod pokój jeden.
Jest pod pokojem. Kurwa, Pery, no. Pery jest.
Lewe tu.
Dwójkę jesteście dwójkę.
Dwóch w D S-ie. Top left leży.
Okej.
Pierwsze dół leży.
Ładnie.
Dwóch kibel dół.
Chyba
Ruiny.
Ja pierdolę tej, no nie wierzę. D jeden.
B jeden.
Plecy. Okej.
Dwa.
Okay. Jestem z Jimmy. Dobra, Jimmy, ja idę za pociąg.
Ubrałem.
Jeszcze jeden rush od mostu.
No, proszę, jest.
Idę dołem już na dolną pakę.
Od, od pociągu.
Leży pociąg.
Jeden, dwóch, dwa na dole.
Jest tu, jest tu pod tobą. Co za koleś. Bombie przy pace.
Dolna bomba.
Dobra, plecy, do szkła ci wszedł.
To chcę wiedzieć.
Jeszcze.
Uważaj, jest przed C K M. Kontrola.
Jest kontrola?
Ser podłożony?
Tak.
Tak, i patrz na ciebie, patrz na ciebie, zielony. Jest na zewnątrz kontroli.
Kurwa.
Jest na dole, na, na skrzynkach.
Na dole. Jest przed schodami. Ekstra.
O, pięknie.
Czyli tak.
Pod tobą jest jeszcze jeden.
Jeden w pociągu.
Trzy.
dwa H P. zero H P. Jest kontrola. Jest szkło. Leży szkło.
Szkło, pięknie, jeszcze pięknie.
Pociąg leży.
Good job, team!
Wszyscy.